Króliki dostały dynię. Pierwszy raz w tym roku, w ogóle pierwszy raz dostały dynię. Są trochę bardzo zdziwione, co dostały. Ale widocznie im dość smakuje. Chociaż patrzą za czymś więcej. Tu jest 6 maluchów. Też dostały dynię. Maluchy mają około miesiąca. Tam mają siano. Tu mają jeszcze trochę zboża, jakby chciały. Tak więc nic im nie brakuje. Tutaj jest bardzo podobnie, z tym, że tu jest 8 maluchów. Powiedzcie, co myślicie o dawaniu dyni dla królików? Spójrzcie, maluchy jedzą, nie wiem, czy to będzie widać. Bynajmniej próbują. Są w tym samym wieku, co te wyżej wcześniej. Było ich 10, jest 8. Matka dwa najmniejsze porzuciła, nie wiem dlaczego, czy z braku pokarmu, czy no po prostu widziała, że nie da rady wychować i na samym początku się porzuciła. No więc tak to wygląda. Jak widzicie, tutaj jest klatka, co była robiona, wybieg. Spisuje się całkiem nieźle, choć parę poprawek by się przydało. Na razie tu są 3 srokacze, 3 samce. Też dostały kawałek dyni, zajadają. Generalnie klatka, no mówię, spisuje się całkiem nieźle, choć parę poprawek by się przydało. Ale z braku czasu, no jest jak jest. Generalnie filmów nie było z tego względu, że nie było, że brak czasów na cokolwiek w ostatnim czasie. No ale może to się poprawi.